No, to zaczynamy. Zabawa już na całego z Neo 8 dwójką. Tak jak widać na pudełeczku. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, popełniłem głupotę. Mianowicie u polskiego dystrybutora kupiłem gołego drona, tylko z trzema bateriami i z tym hubem do ładowania, ponieważ myślałem, że transceiver zakupię bez najmniejszego problemu. No, okazało się, że nie tylko w Polsce nie ma tych odbiorników, nadajników, jak i w całej Europie. No i miałem drona, miałem te wszystkie sterowniki, gogle, nadajniki i tak dalej i nie mogłem wykorzystać za cholerę tego drona przez przeszło tydzień. No niestety trzeba mi było u innego dystrybutora po prostu kupić, gdybym to w ogóle wiedział, to bym kupił tą wersję jednak z nadajnikiem i w komplecie. Później bym najwyżej ten nadajnik N3 sprzedał po prostu gdzieś tam za pół ceny na wolnym rynku. No, nieważne. W każdym razie popełniłem taki błąd, w związku z czym od razu zamówiłem na chińskim portalu ten nadajnik odbiornik, transceiver i udało się. Już do mnie przyjechał. Dokładnie po 8 dniach. Zamówiłem 20. Dzisiaj, 28 listopada, to do mnie dotarło. Drobna rada, gdyby ktoś to zamawiał. A jeszcze w międzyczasie powiem, że dotarło to szybciej niż do wszelkich polskich dystrybutorów, jak również do sklepu DJI w Holandii, bo oni cały czas tego nie mają, a ja już mam. Z tym, że uprzedzam, że tanio nie było. Z kuponem rabatowym to kosztowało przeszło 2 razy więcej niż cena europejska, która tam oscyluje około tam 90 zł powiedzmy. No to z tym kuponem to jest przeszło 2 razy więcej. Przy czym jeśli ktoś będzie zamawiał, to nie zamawiajcie, panie i panowie, jakiejś takiej taniej wersji w okolicy powiedzmy 130 zł, dlatego że ci dostawcy po prostu tego nie mają fizycznie i też czekają na dostawę i w związku z tym nie dostaniecie tego szybko. Realnie w tej chwili to już raczej przed świętami nie dostaniecie. Więc należy skorzystać z drugiego jakiegoś dostawcy, który ma też pozytywnych dużo opinii i wtedy jest szansa. Do mnie to szło dokładnie 8 dni. Fakt faktem, że jeszcze tą przesyłkę tutaj w Polsce w Poczteksie trochę szukałem. To po prostu nie czekałem na ostatni etap, żeby mi to do domu przywieźli, tylko to znalazłem w oddziale pocztowym. Wyszukali mi to i mam. No i tak to cudo wygląda. Sprawdziłem z całym sprzętem i działa bez zarzutu. Czyli z nadajnikiem RC2, z dildo, z goglami, no i z nadajnikiem FPV, wersja chyba trzecia. <clears throat> Jakie mam uwagi? I działa zgodnie z założeniami. Jakie mam uwagi? Mianowicie po pierwsze, no, nie podoba mi się jednak ta konstrukcja. Nic na to nie poradzę. Te patyczki wydają się po prostu bardzo delikatne. Tutaj u mnie jest tak jakby kropelka kleju tutaj na łączeniu tej gumy i tej całej reszty. Wydaje mi się, że to jednak przy jakichś kraksach to będzie uszkodzone. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, grzeje się to dosyć i to więcej się grzeje od całego drona. Te śrubeczki Nie podoba mi się też te przykręcanie tutaj jakimiś śrubkami, których prawie nie widzę. Jakimś dziadowskim, malutkim śrubokrętem. No nie jest to najlepszy sposób. Tak jak mówiłem, nie podoba mi się też osłona gimbala. Natomiast cała reszta jest super. Dopiero jutro będę tak latał na poważnie. W tej chwili jakieś takie drobne próby na podwórku, że tak powiem, zrobiłem. Ja głównie będę latał w tym zestawie, to znaczy z tym nadajnikiem i z goglami. Rzadziej będę na RC2, <clears throat> przy czym należy zwrócić uwagę, że RC2, czyli nadajnik ten taki, prawda, z ekranem, nie będzie współpracował z goglami. Z goglami współpracuje tylko ten nadajnik, no i dildo. Co dla mnie ma dosyć sporą wadę, mianowicie taką, że przy lotach filmowych klasycznie, ale właściwie przy dowolnych lotach, ja nagrywam dźwięk i jednocześnie, jak do tej pory, nagrywałem dźwięk i miałem dosyć łatwą synchronizację z obrazem. Po prostu ponieważ ja najczęściej nagrywałem dźwięk na ekranie RC2. I to bez względu na to, czy latałem z goglami, czy bez gogli, czy tam był realny obraz, czy go nie było. To po prostu to mi ułatwiało później synchronizację z tym nagranym obrazem z drona. Natomiast tutaj, ponieważ nie można z goglami podpiąć tego RC2 i nie da się nagrać dźwięku za pomocą tego sprzętu, no trzeba mieć po prostu zewnętrzny sprzęt jakiś nagrywający głos. <clears throat> Ale to już wtedy jest też gorsza historia z synchronizacją tego wszystkiego. No to mi za bardzo nie pasuje, no ale nic na to nie poradzimy. Kolejna sprawa jest taka, że mimo że moje próby takie podwórkowe trwały może ze 2 godziny, Miałem ewidentnie jakąś wadę software'u. Pierwsza taka poważniejsza. Zawiesił mi się obraz w goglach. Przy czym on się zawiesił w momencie, kiedy dronem byłem w zawisie i w menu regulowałem różne tam punkty, jakieś tam ustawienia i tak dalej. I po wyjściu z tych ustawień kompletnie zawiesił się obraz. Telemetria działała, natomiast obraz nie. I całe szczęście, że ja byłem bardzo blisko w zawisie na podwórku. Po prostu zdjąłem gogle i manualnie wylądowałem. Natomiast gdybym był daleko, no to nie wiem, jakby się ta przygoda skończyła. Mam nadzieję, żeby RTH zadziałał po prostu. I druga rzecz, że dwu czy trzykrotnie nic z tego, nic owego dron chciał wylądować. Automatyczne lądowanie mu się włączyło. Przy czym ja nie dotykałem drążków. No w ogóle niczego nie dotykałem, bo to też było w zawisie ze 2 metry nad ziemią. <clears throat> Na szczęście on wyszedł z tego automatycznego lądowania. Znaczy on chciał wylądować i mu się odechciało. No to jeszcze nie jest, powiedzmy, groźne, chociaż gdyby to było nad wodą, no to byłoby trochę gorzej, gdyby to wykonał. Co tu jeszcze? No nic, no, jutro zaczynamy prawdziwą zabawę. Mam nadzieję, że pogoda dopisze i będę mógł się podzielić z wami informacjami. Aha, i jeszcze jedna kwestia, że martwi mnie trochę bateria, dlatego że w sumie on ma słabszą baterię, to znaczy krócej będzie latał od Neosia pierwszego, który i tak był dosyć miał krótki lot, dlatego że tutaj no, 12 minut przy bardzo spokojnym locie, połowa zawis, połowa zapoznawania się na podwórku z tym dronem, bez najmniejszych szaleństw, z trudem dociągnąłem do 12 minut przy stanie baterii 10%, nie 20%, tak jak zazwyczaj w DJI jest, Tylko 10, to jest inaczej jakoś ustawione, ten próg automatycznego lądowania i to akurat mi się podoba, bo przy 20% to trochę było za szybko, więc do 10%, od 100 do 10, to było z trudem 12 minut. Obawiam się, że przy realnym lataniu to będzie gdzieś bliżej 8-9 minut. To tyle na dziś. Do usłyszenia.